I Nie mam wszystkim eee. Dzień dobry, Zdzisu. Jestem wieszek. Ja dobrze, Lubię cię. A Ty macie tutaj coś do jedzenia? Nie. Ja też nie. Hi -hi. Teraz się razem radzę robię selfie Aha. Ei, a ej bawimy nie wiem co teraz jestem smutny. <laughs> ale ściskuj <z��ko> polec <porra tosko> dlaczego ja jestem dla to zły. <glaro> <glaro> <glaro>